Witaj. W jednym z zamieszczonych wcześniej filmów pojawiły się kadry z wnętrza naszego domu i parę osób zasugerowało mi, bym powiedział o nim coś więcej, a także o tym, jak wyglądała nasza droga do obecnego jego stanu. Gościu, opowiedz coś o chałupie i wnętrzach, mniej więcej brzmiały prośby. No to huzia, wyjdźmy naprzeciw tej potrzebie. Zakup domu był dla nas kolejnym krokiem oddalającym nas od rodzinnych blokowisk. Czy krokiem ostatnim, tego jeszcze nie wiemy, na pewno jednak wówczas krokiem nieplanowanym. Dom znaleźliśmy przez przypadek, pomagając mojej mamie w poszukiwaniu w okolicy letniskowej działki. Okolica kontrastowała dość znacznie z naszym ówczesnym miejscem zamieszkania, które przebijało kolejne poziomy, o których wcześniej myśleliśmy, nie no, bardziej to już się nie ma jak zagęścić. A jednak miało. Szybko poczuliśmy więc urok tego miejsca i postanowiliśmy się spotkać z właścicielami. W swoim ogólnym zamyśle był to klasyczny dla Małopolski wiejski dom, rozdzielony na dwie części korytarzem, biegnącym od ściany do ściany, po obu stronach zakończonym drzwiami umożliwiającymi przejście na wylot, od drogi do ogrodu. Przestrzenie po obu stronach korytarza rozdzielone były ścianami, co dawało cztery ćwiartki, w sensie umownym, bo dalekie to było od równych powierzchni. Przy krótszych ścianach stały drewniane dobudówki, w których były kurniki, składziki i różne takie potrzebne potrzebności. Pomieszczenia na dole rysunku były sypialniami, a na górze po prawej znajdowała się kuchnia i szeroko rozumiana część dzienna. Dom był prawdziwym gospodarstwem, więc największe pomieszczenie przeznaczone było oczywiście dla zwierząt. Użytkowy był jedynie parter, poddasze, choć istniało, stanowiło tylko kolejny składzik. W domu od przeszło 20 lat nikt nie mieszkał na stałe, a jego ówcześni właściciele trzymali go raczej z powodów sentymentalnych, traktując jako miejsce do spędzania co któregoś tam weekendu. Tak prezentował się, gdy oglądaliśmy go po raz pierwszy, nie będąc jeszcze przekonani do zaangażowania się w ten temat. Tu widzicie sień, szersze wyjście od strony ogrodu i to samo pomieszczenie z przeciwnej strony. W ciemnym końcu korytarza znajdowały się zaślepione drzwi od strony drogi. Z sieni przechodziło się do sypialni, tej na dole po prawej stronie na rysunku. W niej, jak widać, miał w zwyczaju nocować ówczesny właściciel, gdy spędzał w domu weekend. Sypialnię bezpośrednie przejście łączyło z kuchnią lub livingiem, jakby rzekł mój tata. Pomieszczenie było wyposażone w stary kuchenny piec kaflowy, wówczas w ciągłym użyciu, co mnie jakoś wcale nie zastanawiało, choć dziś dziwię się, jakim cudem chałupa nie poszła do tego czasu z dymem. W ciemności, przy rozpalonym piecu, płomień widać było bowiem między kaflami.
Obora, stajnia, chlew czy wielofunkcyjny pokój gospodarczy, jak zwał, tak zwał, no, trudno to było obejrzeć. Stanowił bowiem graciarnię nie zachęcającą do wsadzenia tam nawet głowy. Wiszące wszędzie girlandy pajęczyn były czarne i ciężkie od kurzu i prawdopodobnie starsze ode mnie. A wrzucone jak leci przez ostatnie dekady rupiecie tarasowały wejście i nie wiadomo było, co takiego skrywały. Ta ostatnia wątpliwość była szczególnie zasadna, bo w pomieszczeniu nie było światła. Nie wiem, czy zdecydowalibyśmy się na ten temat, patrząc na sam dom. Lecz dom nie był wcale sam, lecz wraz z przynależną do niego działką i całą okolicą. A to, no to dużo zmieniało. O ile dom przez 20 lat bez stałego gospodarza podupadł, o tyle przyroda, mając 20 lat spokoju od gospodarzenia, no, zniosła to naprawdę wspaniale. Ktoś, kto lubi geometryczne ogródki i bielone pnie, uznałby nasz ogród za obraz nędzy i rozpaczy. Dla nas jednak był to naprawdę wspaniały widok. I decydująca kropla. Bierzemy. Jakiś czas później wróciliśmy, już jako właściciele. I na fali entuzjazmu zabraliśmy się za cokolwiek. Padło na oborostodołę, którą trzeba było odkopać. I to literalnie odkopać. Po długim kopaniu można było ocenić, co się kupiło. Okazało się na przykład, że w rogu pomieszczenia stały dwa chlewy, a z samej obory na zewnątrz prowadzą dwa wyjścia, nie licząc tego z sieni. Odkrycia omawialiśmy podczas przerw spędzanych w kuchni, utwierdzając się w przekonaniu, jaką to świetną decyzję podjęliśmy. Odgruzowywanie obory dało dostęp do przejścia na strych. Ten okazał się być wypełniony dziesiątkami warstw suchych liści, przez lata składanych tam każdej jesieni jako izolacji cieplnej, gdyż pomieszczenia na dole od strychu oddzielała tylko warstwa desek. Zabraliśmy się więc za ich usuwanie i, no wiem, trochę obciach, lecz tak było, palenie. Robotę tę żmudną, brudną i ciężką umilaliśmy sobie przerwami w kuchni. Bo po ich wyniesieniu i spaleniu dokopaliśmy się w końcu do podłogi i jednocześnie do sufitu, gdyż strop parteru był po prostu pojedynczą warstwą dech. Sukces ten niewątpliwy. Uczciliśmy oczywiście przerwą w kuchni, w jakże zacnym towarzystwie.
Czy ci się uda nagrać tą kuchnię. Co? Nic chyba nie widać.
No w każdym razie to jest kuchnia.
Znasz pewnie ten moment, kiedy myślisz sobie, kurczę, jeszcze sporo do zrobienia jest, ale już dużo zrobiliśmy i już widzę, jak to będzie. Trudno uwierzyć, patrząc na te kadry, ale właśnie tak czuliśmy się wtedy. Zauważcie, że widoczny tu stan pomieszczenia jest po pierwszych naprawdę grubych porządkach i w porównaniu do stanu wyjściowego wyglądało to dla nas niemal sterylnie. Było to, uwierzcie lub nie, mimo mroku, zimna i brudu nasze naprawdę błogie 5 minut. Nie wiedzieliśmy bowiem jeszcze, że nasze tak lubiane przerwy w kuchni zostaną zaraz brutalnie zaburzone. Zaczęło się to niewinnie. Podczas jakiegoś pomniejszego działania, jakiejś pracy wykonywanej właśnie w tym pomieszczeniu, spadł mi na głowę sufit. Pozytywną konsekwencją tego wydarzenia była zdecydowanie większa ilość dziennego światła, którą mogliśmy się cieszyć w kuchni, ale przyznam, że w tamtym momencie nasz nastrój utrudniał koncentrację na plusach. Szczególnie, iż problem okazał się większy niż tylko kawałek sufitu. Dziura w zewnętrznej ścianie i dachu powodowała długotrwałe zalewanie części stropu. Belka nośna, raczej jej resztki, które widać na zdjęciu, uległa częściowej dezintegracji. A słup, który podtrzymywał cały dach i powinien się na niej opierać, jakimś cudem ciągle lewitował nad jej zwłokami. W tym, co z niej zostało, można było dłubać palcem. O takie próchno to trudno w lesie. Widząc to, musieliśmy głośno powiedzieć to, co czuliśmy od początku. Nie ma się co bawić. Potrzebujemy dobrej ekipy. Dobra ekipa to rozwiązanie, które bardzo negatywnie wpływa na tempo spalania budżetu. Lecz trzeba przyznać, że kilku chłopa z krzepą w rękach i ogólnym ogarem przyspiesza postępy niesamowicie. Ekipa zaczęła od demolki. Zerwanie podłóg, wyburzenie dziurawych kominów, odsłanianie konstrukcji jest to szczególnie trudny psychicznie etap, bo z dnia na dzień coś, co jednak przypominało dom, przypomina go coraz mniej. A w zamian z każdą kolejną zerwaną deską, poruszoną cegłą, opukaną belką dociera do nas w całej skali, w co się wpakowaliśmy. To, co widzicie tutaj, to pomieszczenie dawnej obory pięknie wyeksponowane po usunięciu stropu. Nie ma już chlewów, które zostały skute. To pomieszczenie, w którym wizjonersko planowaliśmy swoją kuchnię i jadalnię. Na tym zdjęciu widać rynnowaty kształt podłogi. Zadaniem tak uformowanego podłoża było grawitacyjnie spływanie krowich, końskich i świńskich siurów. No więc rzec by można, że przez środek naszej wymarzonej kuchni biegło koryto łajna.
W miejscu, w którym było jedno z wyjść z obory, postanowiliśmy wykuć wielkie okno, przy którym kiedyś będziemy sobie siedzieć, zajadając kromkę z pasztetem, czy co tam się będzie zajadało wtedy. No oczywiście fakt, że pojawiła się brygada zawodowców, nie znaczył, że postanowiliśmy złożyć własną broń. Nasze prace przeplataliśmy przerwami, już nie w kuchni, ale dalej w świetnym towarzystwie.
Właśnie robię.
Skuwaliśmy tynki, zrywaliśmy deski, rozkopywaliśmy podłogi, miejscami dokopując się do piwnicy. Generalnie pracowaliśmy ciężko, wskutek czego ku naszej radości i dumie nasz dom z dnia na dzień wyglądał coraz gorzej. Na tyle źle, że przerwy trzeba było przenieść na zewnątrz. Nadchodząca wiosna jednak czyniła tę zmianę całkiem przyjemną. Projekt trwał i towarzyszące mu zmęczenie materiału zaczęło dawać o sobie znać. Coraz częstsze były chwile zadumy, w których myśleliśmy, co nam odbiło z tym pomysłem. Chwile te jednak można było skutecznie zagłuszyć, zabierając się do roboty. Mimo postępów przybywało też złych wieści. Okazało się, że konstrukcja domu nie utrzyma użytkowego poddasza w takiej formie, w jakiej je zaplanowaliśmy. Po raz kolejny złożoność i kosztowność przedsięwzięcia przeszła do innej ligi. To już nie był remont, lecz gruntowna przebudowa. Działka ponownie zakwitła. Woda z roztopu wypełniła niegdyś ponoć całoroczny staw, dziś będący sezonowym rezerwuarem upstrzonym spławikami śmieci. Wiosna tchnęła w nas pewność siebie. Znaleźliśmy więc nową ekipę, specjalizującą się w większych robotach i goście pokazali, że wiedzą, co robią. Któregoś dnia pożegnaliśmy ich w takich okolicznościach, jak tu widzicie, by po powrocie zastać dom przerobiony na cabrio. Ten moment nas nieco przytłoczył. No kurwa. Było jak było, ale to jednak przypominało wcześniej dom. A teraz? Na szczęście nasze załamanie nie spowolniło prac ekipy i zanim na dobre rozkleiliśmy się nad własnym nieszczęściem, udowodniła ona, że w budowaniu jest nie mniej sprawna niż w demolce. Patrząc na efekty ich prac, odzyskiwaliśmy wiarę w sukces, a nasz dom odzyskiwał katedralny urok. Kiedy fachowcy domknęli dach, my wróciliśmy do działania na dole. Nieco wcześniej wypiaskowałem ściany i aktualnie toczyliśmy zażartą dyskusję nad ich wykończeniem.
To tuto jedno z nielicznych zdjęć, jakie mamy z samego piaskowania. <laughs> Zabawa przednia. No, byłem bardzo zadowolony z efektów i chciałem, by był to efekt końcowy. Argumentowałem, że surowe, czerwone cegły we wnętrzu będą rozwiązaniem takim z jajem. I po wymianie zdań, czyli wymianie mojego zdania na zdanie mojej żony, okazało się, że owszem, jest zgoda na rozwiązanie z jajem, ale jajo będzie białe. Trochę obrażony, wyposażyłem się w agregat z Biedronki i począłem wybielać jajo. Wybielanie było sporo i zaangażowała się w nie chyba cała najbliższa rodzina wyposażona w agregat, pędzle i wałki. Efekt końcowy widzieliście na początkowych kadrach tego filmu. My byliśmy zadowoleni, robota szła do przodu. Wszystko zdawało się w końcu iść dobrze. Czyli była to klasyczna sytuacja, w której z powodu fabularnego czas, by coś jebło. W naszym przypadku było to dość nagłe wycofanie się ekipy, która ciśnięta była przez oczekującego klienta dużo większego inwestora niż my. Pożegnaliśmy się w zgodzie i bez pretensji, lecz mówiąc szczerze, zostaliśmy w kropce. Najgrubsze roboty były wprawdzie zamknięte, lecz do mieszkania dom się nie nadawał, przed nami była cała wykończeniówka. Nie byłaby to może zupełnie przegrana sprawa, gdyby nie dwa elementy. Pierwszym z nich były nasze warunki mieszkaniowe. Aby sfinansować budowę, sprzedaliśmy nasz dom i musieliśmy go opuścić. Zdecydowaliśmy się na rozwiązanie dość hardkorowe. Kompresując się całą rodziną, a jesteśmy rodziną liczną, w mieszkanku mniejszym niż pokazywana tu część przeznaczona na jadalnię. Bez żadnego koloryzowania. Faktycznie tak było. Z drugiego elementu jeszcze nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, bo był to moment, gdy w niektórych mediach gdzieś tam pojawiały się dopiero pierwsze informacje o jakimś zjadliwym wirusie w Chinach. 2 miesiące później był już twardy lockdown i znaczna część ekipy wykończeniowej utknie gdzieś w Europie Zachodniej na covidowych kwarantannach. Szczęśliwie dla nas już sam pierwszy element wystarczył, by nas zmobilizować i byśmy zaczęli działać. Szans na ekipę w skończonym czasie nie było, nie czekaliśmy więc na znalezienie jakiejś, tylko wzięliśmy sprawy we własne ręce. W ręce, dodajmy, bez żadnego doświadczenia w tej dziedzinie, wszystkiego więc musieliśmy uczyć się w locie i każde nowe zadanie zaczynaliśmy od nieśmiałych prób. Damy radę sami, czy nie? Z ekipą pożegnaliśmy się w lutym i od tego momentu do końca lipca każdy weekend, każdy dzień wolny i prawie każde popołudnie spędzaliśmy głównie na kładzeniu desek.
Co by nie gadać, robota byłaby ciężka nawet gdyby człowiek zajmował się tylko tym. Chylę czoła przed zawodowcami. My zajmowaliśmy się tym po godzinach, normalnie pracując, wychowując dzieci, ogarniając bieżące życie, lockdowny, szkołę zdalną i wszystkie inne atrakcje tamtego sezonu. Do końca lipca byliśmy więc już kompletnie wykończeni. Lecz gdy nastał ten dzień, pozostało tylko posprzątać co nieco. Potem mogliśmy spojrzeć z boku i docenić, jak dużo udało się zrobić. I poczuliśmy prawdziwą satysfakcję. Piętra nie ma jak porównywać do stanu poprzedniego, bo stanu poprzedniego zwyczajnie nie było. No powiedzmy sobie szczerze, w porównaniu z tym, no to wszystko będzie wyglądało lepiej. Swoją drogą, to co tu widzicie, to prawie dokładnie ten sam kadr, co tutaj. Tak. Zaś co do parteru, to spójrzcie. Przyznać się, kto rozpoznaje pomieszczenie, ha? No brawo, tu były nasze chlewiki. I ciut się zmieniły. Pamiętacie ten kadr? Teraz to samo miejsce wygląda tak. W miejscu, w którym zaskoczył mnie swoją agresją sufit, dziś cała rodzina bierze prysznic. Pamiętacie pomieszczenie, w którym Ania skuwała tynki? Nawet po skuwaniu nie wyglądało jakoś rewelacyjnie. Dziś prezentuje się jednak całkiem przytulnie. To jedyne miejsce, gdzie postanowiliśmy pozostawić otwarty strop. Wykończenie ścian zrobiliśmy z dużych płyt sklejki, kupionych z demontażu stoisk targowych, gdzieś w Holandii. Wygląd to kwestia gustu, podoba się lub nie, lecz rozwiązanie ma naprawdę sporo atutów praktycznych. W miejscu, gdzie kiedyś dokopaliśmy się do sklepienia piwnicy, dziś stoi dziecięce łóżeczko. Sień zresztą też się zmieniła. Mówiąc krótko, dla tych, którzy dopytywali o historię tych wnętrz, zmieniło się wszystko i zmieniło się bardzo. A to jak do tego doszło, to w całości opiera się na determinacji dwóch osób oraz wyrozumiałości i wsparciu ich rodziny. Bo żadne z nas nie dałoby tematowi rady w pojedynkę. Dzięki, trzymajcie się.